Look, Miss Dixon, you contacted me, remember?
Najpierw pani do mnie dzwoni, a teraz pokazuje mi pani swoją twarz.
And then you showed me your face.
Chciała mnie pani zaszokować i udało się.
Obviously, this was designed to shock me, which it did. Now, you want to tell me the real reason you're here and make it fast, please?
Teraz proszę powiedzieć, po co pani tu przyszła, tylko szybko.
Ideologia marksistowska się kłania. Walka klas, tak się uczy dzisiaj dzieci w niektórych przedszkolach. Bo genderyści tak działają.
Sorry, but I just don't do with me.
Przykro mi, ale nie wiem, co ja mam z tym wspólnego.
Nie możemy się dać zapędzić w kozi róg.
Czy ja wiem?
I don't know, Miss Dixon.
Ja mam zawód, droga pani, więc to jest jasne.
All right, maybe you do, honey.
Może i tak.
Yeah.
Dobrze, zaryzykuję.
I am going to take a chance on you.
I to nas doprowadzi do zguby.